Jesteśmy Polską Izbą Produktu Regionalnego i Lokalnego, Oddział Mazowiecki. Zrzeszamy producentów produktów tradycyjnych, regionalnych województwa mazowieckiego. Działalność założyli, to znaczy działalność. <laughs> Istniejemy od niedawna, bo od października można powiedzieć. Tutaj na chwilę obecną mam wzory produktów.
Dzień dobry, nazywam się Patrycja Malitka, prowadzę bloga Wymysły Malitki i dzisiaj jestem tutaj z moją książką. Zapraszam serdecznie, ponieważ razem z książką dzisiaj jest kreatywne pudełko. Myślę, że będziecie się fantastycznie bawić razem ze mną.
Dzień dobry, jesteśmy z mężem z Nowego Dworu. Przyjechaliśmy tutaj już czwarty raz do Pomiechówka. Nasz asortyment to są stare zegary, to znaczy wykonane ze starego drewna, odzyskiwanego ze stodół domów, połączonych z ceramiką. Mamy również ceramikę użytkową, dekoracyjną, anioły wszelkiego rodzaju, misy, patery. No, ze względu na święta wielkanocne również ozdoby wielkanocne, jajka, wydmuszki gęsie ręcznie malowane. No i kapliczki, które są takim naszym sztandarowym wyrobem. Są to kapliczki wykonane z belek starych ze stodoły, z wizerunkiem i z figurką Madonny ceramicznej. Fajnie tło, no tutaj pewnie widać tego, nie? Ale faktycznie na takim jakimś tam tle wygląda super. Tak. Tak?
Dzień dobry, nazywam się Agnieszka Brzezińska-Brańska, jestem dyrektorem Ośrodka Kultury w Pomiechówku, czyli Pompy Pomiechówek, która dzisiaj zaprasza na Wielkanocny ArtBazar 2017. Zapraszamy od 11 do 18. Na Państwa czekają wystawcy na 150 stoiskach, zarówno jeśli chodzi o rękodzieło, malarstwo, ceramikę, dodatki do domu, ubrania, galanteria, torby, ale też artbazarowy jarmark smaku, czyli ekoprodukty żywnościowe. Serdecznie zapraszamy.
Chcemy zaprosić wszystkich, i małych, i dużych, do naszego nowego konkursu, który organizuje Gminny Ośrodek Kultury w Pomiechówku pod patronatem wójta gminy Pomiechówek oraz we współpracy partnerskiej medialnej z Tygodnikiem Nowodworskim. Będzie to konkurs genealogiczny Ja i moja rodzina. Oczywiście instrukcje, jeśli chodzi o tworzenie drzewa genealogicznego, będzie też udzielać nasz partner, czyli Tygodnik Nowodworski i stojący tutaj obok mnie, pan Piotr Korycki. Serdecznie zapraszam.
ArtBazar odwiedzam kolejny raz, to nie jest mój pierwszy tutaj pobyt. Z sezonu na sezon rozwija się, jest więcej wystawców. Mam nadzieję, że będzie więcej wystawców naszych regionalnych. Wielu wystawców, wiele osób twórczych wstydzi się po prostu pokazać swoje rzeczy, a tworzą bardzo ładne rzeczy. No i zapraszam serdecznie wszystkich, warto odwiedzić. Nawet do nas tutaj na ArtBazar przyjeżdżają osoby, które są z Warszawy i spoza Warszawy. Zapraszamy.